Jestem wielkim podniebnym pedałem, pierwszych ludzi w dupę wyruchałem. Od zawsze o seksie z mężczyzną marzyłem, w pedalskiej orgii już skończyłem. Podnieca mnie widok nagiego drągala, gdy przez mężczyznę pieszczona jest ma pała.
Seks.
Z mężczyzną najlepsze, co stworzyłem, aż sam się zadziwiłem. Pedalskim jestem wybawcą ludzkości, rzygam na widok kobiecej nagości. Masturbację zbiorową zorganizowałem, do nagich mężczyzn się onanizowałem. Pałę swą prężną wszystkim pokazywałem i odbyty rozjebałem. Mam wielką moc sprawczości, kocham widok męskiej nagości.
Zeus.
Na Olimpie pałę mi co najwyżej może possać, bo gdy ja się dobiorę do jego jelita, nie pomoże mu już nawet Afrodyta. Jam jest potęga i chwała na ziemi, bo zadowolona jest ma pała. W pełni oceany to jest moja sperma.
Tyle dni waliłem, że nadgarstek rozwaliłem.
Pedalskim jestem wybawcą ludzkości, rzygam na widok kobiecej nagości. Masturbację zbiorową zorganizowałem, do nagich mężczyzn się onanizowałem. Pałę swą prężną wszystkim pokazywałem i odbyty rozjebałem. Ludziom ja pierwszy koło pokazywałem rozpoznałem, w dupę każdego wyruchałem, że aż chuja se złamałem.
i piękne kutasy
Kobietami to ja gardzę, na mężczyzn
zakładam lanccie pedalskie ruchanie.
To ja tak uwielbiam. Pedalskim jestem wybawcą ludzkości, rzygam na widok kobiecej nagości. Masturbację zbiorową zorganizowałem, do nagich mężczyzn się onanizowałem. Pałę swą prężną wszystkim pokazywałem i odbyty rozjebałem.